Ostatnio braliście udział w trzydziestych Międzynarodowych Mistrzostwach Polski. Opowiedzcie, jak rywalizacja, jaki dystans?
To był dystans dziewiętnaście i dwie dziesiąte kilometra. No, od samego startu narzuciliśmy duże tempo przeciwnikom. Staraliśmy się utrzymać w pierwszej grupie. Było ciężko, bardzo ciężko, bo to dziewiętnaście kilometrów to jednak jest długi dystans. No ale mimo wszystko pokonaliśmy przeciwności losu i zdobyliśmy to trzecie miejsce. I
I jest brązowy medal. Siłą, siłą wielką. Jak długo przygotowywaliście się tutaj do tych mistrzostw?
No i mistrzostw przygotowaliśmy się wcześniej obozem w Kaliszu, półtoratygodniowym. No i trenowaliśmy właśnie w Kaliszu, tam na zalewie Szałe. Po czym właśnie przyjechaliśmy, spakowaliśmy sprzęt i wyruszyliśmy do Olsztyna na zawody.
A poziom zawodników w ogóle w całych tych mistrzostwach, jak oceniacie?
No bardzo wysoki, ponieważ były to zawody międzynarodowe, więc startowały też y, kraje zagraniczne, jak Niemcy, Litwa. No był bardzo wysoki.
Tym bardziej cieszy ten medal.
Tak, zgadza się.
No właśnie, a y, czy to pierwszy wasz y, taki start w tych międzynarodowych mistrzostwach Polski, czy wcześniej już takie międzynarodowe jakieś przedsięwzięcia braliście udział?
tak, w zeszłym roku też braliśmy udział w tego typu zawodach. No i e, jak dobrze pamiętam, też tam zajęliśmy jakieś wysokie miejsce. Niestety bez medalu, ale wtedy byliśmy najmłodszym rocznikiem i wtedy nam się nie udało. Znaczy kolega jest jeszcze młodszy, a ja jestem rok starszy. No i wtedy nam się nie udało, jednak też byliśmy wysoko, ale to już drugi czy trzeci raz w tego typu imprezie był nasz, także jesteśmy zadowoleni.
Czy jako jedyni zawodnicy tutaj startowaliście z klubu kajakowego Sieradz?
Nie, startowało jeszcze kilku naszych kolegów, no, którzy też bardzo wysoko. No niestety nie udało im się zająć tej medalowej pozycji, ale no brakło troszeczkę.
A jak oceniacie swoją formę teraz?
No jest wysoka, no ale może być jeszcze wyższa. Teraz przygotowujemy się do Mistrzostw Polski Juniorów. No i wtedy decydujący będzie właśnie sprawdzian, żeby dostać się gdzieś dalej, pojechać.
Rozumiem, to jest ta nadchodząca olimpiada w Poznaniu, tak?
Tak, zgadza się.
A co dalej? Jeszcze po tej olimpiadzie?
Po tej olimpiadzie no pewnie przygotowania do, yy, znaczy trener ma w planach, yy, żebyśmy wystartowali na zawodach Mistrzostwa Polski młodzie- w młodzieżówce i seniorów. Czyli tu byśmy się już ścigali yy, z osobami dużo starszymi od nas.
Od jak dawna kajaki i dlaczego kajaki? Dlaczego kajaki, nie piłka nożna, nie siatkówka?
No my trenujemy już od dwa tysiące jedenastego roku, także będzie już teraz piąty rok.
Dlaczego kajaki? No, jest to bardzo ciekawy sport, no, dużo la, latem na przykład, no woda, no, fajnie się spędzi ten czas na wodzie, dużo wyjazdów, obozy, można zwiedzić nie tylko kraj, jak także Europę, no i cały świat ogólnie. Wyjeżdżają na zawody międzynarodowe.
Mhm. I z tym wiążecie swoją przyszłość?
Wydaje mi się, że tak.
A to jest taka pasja, hobby?
Wydaje mi się, że i to, i to, bo trochę tego, ale jednak trzeba też nadal się uczyć, bo wiadomo, zawód, szkoła najważniejsza, <laughs> jak to mówią. No i co, no przychodzimy tutaj, żeby się odstresować czasem, to jest też forma jakaś relaksu, tak.
To wasze największe dotychczas osiągnięcie, ten brązowy medal?
Czy moim największym osiągnięciem było Mistrzostwo Polski rok temu w Ostródzie na długodystansowych Mistrzostwach Polski.
Mhm. A kolega?
A ja to jest już nasz drugi medal na dwójce w tym roku, bo poprzedni był na długodystansowych Mistrzostwach Polski. Jednakże wcześniej nie miałem innych tego typu, znaczy nie miałem wcześniej po prostu brązowego medalu na Mistrzostwach Polski. To są na razie tylko albo ja aż brązę, a zobaczymy, co będzie w przyszłości.
I też trenujesz od dwa tysiące jedenastego roku?
Tak, tak. Zaczęliśmy właśnie w podobnym e, okresie i teraz tak na treningach się, ja raz gonię Jordana, raz on mnie.
Trwa budowa nowej stanicy kajakowej, to niejako na pewno polepszy te warunki tutaj treningów.
No będą dużo lepsze warunki. Przedtem nie mieliśmy takich warunków, no bo pomosty były nie, niestabilne, to wszystko nie było przymocowane, teraz wszystko będzie po prostu no tak jak się należy. No i myślę, że posłuży to na parę lat.
Czego możemy wam życzyć?
Wydaje mi się, że szczęścia, może połamania wiosła, <laughs> dobrej pogody. No a co, a resztę to wytrenujemy, tak? Resztę to już, już od nas zależy.
No i trzymania kciuków za nas szczególnie. Tak.